Warsztaty twórczej profilaktyki mają to do siebie, że mają dać alternatywę dla młodego człowieka spędzenia czasu wolnego. Ten czas wolny to jest nie tylko po szkole, ale on jest również w szkole. Chodzi o to, żeby zainteresowania młody człowiek, swoje zainteresowania, żeby mógł realizować. A czy realizuje je przez sport, czy przez muzykę, czy przez teatr, to już jest inna sprawa. W naszym przypadku realizuje je przez teatr. I tutaj stwarzamy jakby dla tego młodego człowieka możliwości rozwojowe, jego zainteresowań, rozwój jego osobowości, pogłębienia wyobraźni. To te elementy się pojawiają i wiary w siebie. Warsztaty trwały 4 dni. Pracowaliśmy po 5-6 godzin, robiąc jedną przerwę. Młodzież nie chciała więcej przerw. Owszem, była toaleta po drodze, ale to się robiło, wiadomo, szybciutko i wracało do zajęć. Pracowaliśmy ostro, mieli prawo być zmęczeni. Przez te 4 dni zrobiliśmy kawał dobrej roboty, bo to musieliśmy się poznać. Wykorzystałem pewne techniki dramy, aby poznać młodzież. Potem pojawiły się techniki teatralne, potem pojawił się scenariusz, potem pojawiła się pamięciówka. Trzeba było na pamięć nauczyć się z dnia na dzień. Potem wejście w rolę, pojawił się rekwizyt, pojawił się znak teatralny, pojawił się kostium i to wszystko, i pojawiła się dynamika gry. I to wszystko zaczęło funkcjonować i tworzyło formę małego przedstawienia, które trwało pół godziny, a które Państwo mieliście okazję zobaczyć. Każdy z uczestników musiał zmierzyć się ze swoją słabością, musiał ją pokonać w sobie, żeby pokazać, że potrafi.
Jest teraz w życiu najważniejsze, że powinniśmy uczyć naszych dzieci kompetencji, współpracy w grupie, kreatywności, bo to tak naprawdę jest w życiu najważniejsze. Nie tylko matematyka, fizyka, stricte edukacja, ale właśnie te kompetencje. I w wyniku takich działań myślę, że dzieciaki potrafią, mają okazję i szansę to w sobie odnaleźć, ewentualnie wzmacniać i nad tym pracować.